Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj kosmiczne pieniądze za Erlinga Haalanda. Lukas Podolski zadrwił z kibiców Legii Warszawy. Robert Lewandowski wybrany najlepszym piłkarzem na świecie. Leo Messi odmówił powrotu do FC Barcelony oraz Edinson Cavani, który już niebawem może zmienić klubowe barwy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was proszę również o zostawienie kciuka w górę. Jesteśmy już naprawdę blisko, aby było nas już 240 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Cię proszę, abyś to zmienił. Widzom, którzy już to robią, serdecznie dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Ekipa Obstawiamy po raz kolejny zgarnęła potężne wygrane. Jeśli szukacie typów na Ligę Mistrzów, to koniecznie zajrzyjcie na ich grupę na Facebooku, gdzie znajduje się aż 90 tysięcy typerów oraz kanał YouTube, gdzie Marek codziennie publikuje swoje przewidywania. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Paradoksalnie transfer Erlinga Haalanda jest bardziej realny niż transfer Kyliana Mbappé, a powodem tego jest fakt, że Francuz występuje już dla drużyny z europejskiej czołówki. Natomiast Borussia Dortmund, mimo że jest solidną drużyną, jak na standardy starego kontynentu, to na pewno nie zaspokoi ambicji Erlinga Haalanda. I nie mówimy tu już tylko o kwestiach sportowych, ale i finansowych. Na Signal Iduna Park Norweg inkasuje 8 milionów euro rocznie. Natomiast z tego co wiemy, Mino Raiola chciałby, aby jego klient zgarniał kilkukrotność tej kwoty. Hiszpański dziennik AS postanowił oszacować wszystkie koszty zakontraktowania Haalanda przez przyszły klub. Agent 21-latka chciałby, aby ten inkasował nawet 50 milionów euro brutto za jeden sezon, co w przypadku pięcioletniej umowy daje zawrotną sumę 250 milionów. Do tego trzeba dodać sam koszt transferu, który z najnowszych źródeł nie ma już wynosić 75 milionów euro, a 100 milionów euro. Ostatnimi dodatnimi do całej puli są premie dla Mino Raioli i jego ojca. Holenderski menadżer miałby zgarniać około 15 milionów euro, natomiast ojciec piłkarza 7 milionów euro. Łącznie mowa o kwocie blisko 400 milionów euro. Musicie przyznać, że to dość pokaźna suma jak za jednego zawodnika. Wśród zainteresowanych napastnikiem Borussii jest Real Madryt, Manchester City oraz PSG, a media pisały także o Newcastle United, ale w tym przypadku przynajmniej jak na razie wiele wskazuje na to, że to jedynie pusta plotka. Haaland obecnie nie gra z powodu kontuzji. Mimo to w tym sezonie zdążył rozegrać 10 spotkań, w których zdobył aż 13 bramek i 4 asysty. W mojej opinii nie ma opcji, aby którykolwiek z klubów byłby w stanie zaspokoić wymagania finansowe Erlinga Haalanda, a kwota 50 milionów euro za jeden sezon gry jest totalnym absurdem. Ja jestem zdania, że maksymalną kwotę, jaką może wynegocjować Haaland, to 35 milionów euro, a i tak musi być to klub z bogatym zapleczem finansowym, takim jakimi są PSG oraz właśnie Manchester City. W komentarzach napiszcie, w jakim klubie najchętniej byście zobaczyli Erlinga Haalanda.
Legia Warszawa zalicza jeden z najgorszych sezonów w swojej karierze, czego dowodzi fakt, że na ostatnie 7 kolejek Ekstraklasy nie zdobyli oni ani jednego punktu. Mistrz Polski ma już za sobą 13 kolejek, a ich bilans to 3 wygrane i aż 10 porażek. Nikt w lidze nie przegrywał tak często co wojskowi, a podkreślmy, że Warta Poznań i Górnik Łęczna, które mają po 8 porażek w lidze, rozegrały o dwie kolejki więcej. Dla kibiców z Warszawy jest to więc powód do wstydu i zadowolenia jednocześnie. Wstydem jest na pewno ich bilans, natomiast zadowoleni mogą być z tego, że mają dwie zaległe kolejki do rozegrania, więc teoretycznie mogą jeszcze wyjść z ciężkiej sytuacji. W niedzielę Legia odniosła wspomnianą siódmą porażkę z rzędu, tym razem na wyjeździe z Górnikiem Zabrze. Pierwsza połowa należała do gospodarzy, którzy zdobyli dynamicznie dwie bramki w 37 i 39 minucie, a na 2-0 trafił Lukas Podolski, dla którego był to pierwszy gol w Ekstraklasie. W drugiej połowie również wojskowi odpowiedzieli bardzo szybkimi comebackami, trafiając do siatki w 52 i 53 minucie. Nie zdołali jednak odwrócić swoich losów na własną korzyść. Natomiast w doliczonym czasie gry Górnik się obudził i zdobył zwycięskiego gola na 3-2. Bez dwóch zdań spotkanie było bardzo emocjonujące, a jeszcze większe emocje mógł wzbudzić wpis Łukasza Podolskiego. 36-latek odniósł się do transparentu kibiców Legii z meczu ze Stalą Mielec, gdzie widniał napis: chociaż w Zabrzu śmierdzi i bieda, za Legią na wyjazd jechać trzeba. Piłkarz na swoich social mediach w krótki sposób zripostował fanów przyjezdnych, pisząc: miło, że byliście w Zabrzu. Górnik po 14 kolejkach zajmuje 11 miejsce, a może awansować nawet do 7 pozycji w tabeli, jeśli wygrają jedno zaległe spotkanie. W komentarzach napiszcie, czy waszym zdaniem Legia Warszawa zdoła się odbudować, czy może jednak spadnie z Ekstraklasy. Robert Lewandowski, podobnie jak w roku 2020 i w tym, jest w fenomenalnej formie. Owszem, może pod względem sukcesów klubowych wygląda to znacznie słabiej, natomiast w przypadku statystyk indywidualnych widać znaczący progres. Uwzględniając gole w klubie, jak i w reprezentacji, w zeszłym roku Robert pokonywał golkiperów 47 razy, natomiast w 2019 roku zrobił to 54 razy. Rekord pokonał 3 tygodnie temu, zdobywając 55. trafienie w roku kalendarzowym, a na chwilę obecną ma on łącznie 63 bramki. Do końca kalendarzowego terminarza zostało Polakowi jeszcze 7 spotkań, więc przekroczenie bariery 70 goli wydaje się jedynie kwestią czasu. Włoski dziennik popularny w tamtym kraju, czyli Tutto Sport, wybrało w tym roku Lewandowskiego najlepszym piłkarzem na świecie, co akurat nikogo nie powinno specjalnie dziwić, ponieważ nasz rodak od ponad roku prezentuje się lepiej od takich wielkich ikon futbolu jak Cristiano Ronaldo i Leo Messi. Mimo że nagroda włoskiego dziennika jest miłym wyróżnieniem, to nie ukrywajmy, że większość polskich kibiców i nie tylko polskich czeka, aż 33-latek wygra najbardziej prestiżową statuetkę, jaką jest Złota Piłka. Na przestrzeni ostatniej dekady wielokrotnie wygrywali je wspomniani zawodnicy z Portugalii i Argentyny, ale również Chorwat Luka Modric, który przełamał w 2018 roku passę wcześniej wymienionych piłkarzy. Wśród faworytów do wygrania tegorocznego plebiscytu France Football oprócz Lewandowskiego wymienia się mimo wszystko Leo Messiego, który jest bardzo medialną postacią oraz wygrał w tym roku ze swoją drużyną narodową Copa America. Jak wiemy, reprezentacja Polski takiego osiągnięcia nie wywalczyła, oprócz wielkiego remisu z Hiszpanią i Anglią, mówiąc już bardziej żartobliwie. Jak sądzicie, złota piłka wpadnie w tym roku w ręce naszego kapitana, czy po raz siódmy sięgnie po nią 34-letni Leo Messi? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Przypominam, że gala Ballon d'Or odbędzie się 29 listopada w Paryżu. Warto zatrzymać się jeszcze przy Leo Messi, ponieważ w jego przypadku słyszymy coraz więcej ciekawych informacji na temat jego przyszłości jako piłkarz. Jeszcze kilka dni temu na swoim kanale przytoczyłem słowa Juana Laporte, czyli prezydenta FC Barcelony, na temat potencjalnego powrotu m.in. Argentyńczyka na Camp Nou. Kto nie widział tego odcinka, to już biegnę z pomocą, ponownie cytując najważniejszy fragment wypowiedzi Hiszpana. Nie wykluczam powrotu Messiego i Iniesty, choć myślę, że nie odbędzie się to w roli piłkarzy. Nieco odmiennego zdania są hiszpańskie media. Dziennik AS uważa, że powrót Lionela na Camp Nou jako piłkarz jest wręcz niemożliwy, bowiem 34-latek chce zasmakować sukcesu triumfu w Lidze Mistrzów właśnie z PSG, który na dzień dzisiejszy jest znacznie silniejszym zespołem niż Blaugrana. Podobnego zdania jest kataloński Sport, w taki sposób opisując stosunek Leo do potencjalnego powrotu do Barcelony. Messi koncentruje się na trudnym sezonie z PSG z nadzieją, że sukces na boisku zrekompensuje jego poświęcenia. Leo ma poczucie dumy i nie myśli o powrocie do Barcelony. Czy faktycznie tak jest? To wie zapewne jedynie sam piłkarz. Jednak podkreślmy, że Messi chciał zostać na Camp Nou, jednak prawnie nie było to możliwe. Barca mierzy się z ogromnymi problemami finansowymi, co zmusza zespół do mocnego cięcia gaży u swoich piłkarzy. Niestety w przypadku Argentyńczyka wiele to by nie dało. 34-latek na Camp Nou mógł inkasować nawet 40 milionów euro rocznie, a prawo zabrania obniżenia pensji o więcej niż 50%. Dlatego tym bardziej nie mógłby występować za darmo, jak wielu kibiców i internautów mu proponowało. Umowa Leo z PSG jest ważna do połowy 2023 roku, więc teoretycznie jego powrót na Camp Nou jako piłkarz jest realny. Pytanie tylko, czy sam Messi by tego chciał. Z tego co nam wiadomo, interesuje się on również grą w Stanach Zjednoczonych, dlatego jego przyszły pracodawca może znajdować się za oceanem, a nie w Katalonii, jak dużo osób by pragnęło. Film ten zakończymy tematem odnośnie FC Barcelony, a mianowicie ich planów w najbliższym oknie transferowym. Klub nie ma teoretycznie budżetu na piłkarzy stopu, jednak w praktyce wygląda to nieco inaczej. Kadra Blaugrany do słabych na pewno nie należy, ponieważ posiadają oni wiele ciekawych nazwisk z niemałym potencjałem. Problem w tym, że część z nich się wypaliła po czasie, a część zrobiła to już po przybyciu na Camp Nou, jak to jest w przypadku Philippe Coutinho. Nowy trener na pewno da nowy ważny impuls, ponieważ Xavi mimo małego doświadczenia jako szkoleniowiec jest znacznie bardziej respektowany w szatni niż Ronald Koeman. Oczywiście 41-latek ma dopiero za sobą jeden mecz jako trener Barcy, ale co najważniejsze, wygrany, a jego wypowiedzi często budują piłkarzy niż zaniżają ich pewność siebie, jak to robił holenderski poprzednik. Świeżo po zakontraktowaniu Xaviego do Dumy Katalonii po 5 latach wrócił Dani Alves, który ostatnie 2 lata spędził na grze w brazylijskim São Paulo. 38-latek może ma już za sobą najlepszą formę, Jednak fakt, że gra za wręcz znikome pieniądze i jest autorytetem dla wielu młodszych kolegów, można uznać za dobry ruch klubu. Niestety coraz więcej złych informacji słyszymy w kontekście Sergio Aguero, który trafił do Katalonii kilka miesięcy temu, a 90% czasu spędził na leczeniu swojego zdrowia. Argentyńczyk ma potwierdzoną arytmię, co stawia jego karierę w dużym znaku zapytania. Ciężko stwierdzić, czy wróci on jeszcze do profesjonalnej piłki, dlatego Xavi chciałby w styczniu zakontraktować Edinsona Cavaniego z Manchesteru United. Urugwajczyk ma na karku 34 lata, mimo to wciąż gwarantuje solidną grę, a jego kontrakt z Czerwonymi Diabłami wygasa już z końcem obecnego sezonu. Barca mogłaby więc go kupić za nie więcej niż kilka milionów euro, ponieważ tyle wynosi jego wartość na transfermarkcie. Cavani od przybycia Cristiano Ronaldo na Old Trafford często pełni rolę zmiennika, co mu się nie podoba, a w drużynie Xaviego mógłby liczyć na regularną grę ze względu na absencję Aguero. W mojej opinii transfer ten wydaje się bardzo rozsądny, ponieważ Edinson już udowadniał chociażby w PSG, że potrafi dorównać takim napastnikom jak Robert Lewandowski czy chociażby Harry Kane. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych filmach. Na razie!